Cześć, witajcie na kanale Board Games T V w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku poświęcę czas na grę karcianą, która powstała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku już, zgodnie z danymi na Board Game Geeku, ale w tamtym roku została wydana w Polsce przez wydawnictwo G trzy na polski rynek i od razu muszę powiedzieć, że bardzo był to fajny ruch, ale o tym powiem w opinii. Czym jest Tichu? Tichu jest to gra karciana dla czterech osób, gdzie gracze będą grali w parach i będą starali się zdobyć tysiąc punktów. Będą e, musieli zagrywać odpowiednie kombinacje kart, kolejni gracze będą starali się przebijać te karty, będą starali się zbierać e, lewy, tak aby później te punkty e, zdobywać. E, także zobaczcie, jak prezentuje się ta gra i za chwilę wracamy. Ok, tak wygląda gra Tichu po e, rozłożeniu. Każdy z graczy będzie dobierał po jednej karcie, każdy z graczy będzie miał czternaście kart na ręku. Następnie każdy z graczy bierze te karty na ręku i przekazuje po jednej karcie każdemu graczowi. Kiedy każdy z graczy będzie miał już przed sobą trzy karty, dopiero wszyscy gracze te karty zabierają na rękę i możemy zaczynać. Grę rozpoczyna, rundę rozpoczyna gracz, który posiada kartę Mahjong na ręce. O tych kartach specjalnych, których mamy cztery w talii, powiem troszeczkę więcej za chwilę. No i gracz może y, zagrać jedną z możliwych kombinacji. Ja pokażę Wam, jakie dostępne są kombinacje e, kart od najniższej do najwyższej. Oczywiście najniższą jest to trójka, kolejną kombinacją jest to para, e, kolejną kombinacją są to dwie pary, następną możliwą kombinacją jest to trójka, czyli trzy karty o tej samej e, wartości. E, kolejną kombinacją jest to full, czyli kombinacja kart składająca się z pary i, i trójki. No i ostatnią, najwyższą kombinacją jest to street, składający się z minimum z pięciu kolejnych kart, czyli dla przykładu sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i to jest street. Gdy gracz wyłoży tutaj jakąś kombinację kart, kolejny gracz ma możliwość spasować bądź też zagrać wyższą kombinację kart niż ta leżąca na stole. Jeżeli gracz spasuje, oczywiście nie, nie, nie wypada z gry i gdy przyjdzie kolej jego ponownie, będzie mógł znów zagrać karty. Jeżeli podczas kolejki trzech grających pod rząd spasuje, wtedy gracz, który zagrał ostatni najwyższą kombinację kart, zbiera level i ma i rozpoczyna zagrywanie nowej kombinacji kart. W grze mamy również bomby. Bomby są to takie zestawy kart, które przebijają wszystko i można zagrać je w dowolnym momencie gry, nawet nie w swojej turze. Bombami są to karty, które składają się z czterech takich samych kart o tej samej wartości, czyli czwórka, bądź też bombą może być również street składający się z przynajmniej pięciu kart z jednej rodziny, czyli na przykład e, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka w tym samym y, kolorze. Jest to bomba. I taką bombę możemy zagrać w dowolnym momencie i ona przebija e, wszystko. E, aby przebić bombę, e, możemy zagrać inną, oczywiście wyższą e, bombę. I teraz przejdźmy do tych kart specjalnych, jakie mamy te karty w talii. Pierwszą kartą specjalną, o której już e, mówiłem, jest to Mahjong. Mahjong e, pozwala graczowi, który posiada tą kartę na początku rundy, rozpocząć zagrywanie kart. E, Mahjong również ma wartość jeden i może być zagrana jako e, karta e, o najniższej wartości jeden, bądź też być częścią e, na przykład streeta jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. E, Gdy właściciel Mahjonga zagra taką kartę, otrzymuje darmowe żądanie, co oznacza, że może on zażądać zagrania karty określonej wartości, na przykład ósemek. Kolejną kartą jest to wierny pies. Ta karta, jak widzicie, nie ma żadnej wartości i może być zagrany, nie może być zagrany w żadnej kombinacji. Jednak jeżeli gracz zdobędzie lewy i zagra psa, jego partner natychmiast zdobywa prawo do rozpoczęcia e, now, zagrywania nowych kombinacji. E, kolejną, trzecią e, specjalną kartą jest to Smok. Smok jest to najwyższa pojedyncza karta i jest, jest warta dwadzieścia pięć punktów na koniec podczas podliczania punktów za rundę. Smok przebija każdą pojedynczą kartę, nawet asa. I jest wtedy on wa-, nawet asa półtora, o tym, o czym za chwilę. I mm, kiedy mm, smoka pokonuje tylko bomba. Nie może on być oczywiście zagrany jako część streeta, bo jak widzicie nie ma on żadnej wartości. E, może sprawić, że gracz wygra lewę, ale wtedy gracz musi oddać zdobytą lewę, włączając w to smoka wartego dwadzieścia pięć punktów jednemu z przeciwnej e, drużyny. No i ostatnią możliwą e, kartą specjalną jest to Feniks. Feniks jest to bezapelacyjnie najsilniejsza karta w Tichu, jednak podczas podliczania punktów niestety jest warta minus dwadzieścia pięć punktów, także trzeba się jej pozbyć. A Feniks może być zagrany jako pojedyncza karta. Jeżeli zostanie zagrana jako pojedyncza karta, jego wartość jest o pół wyższa od poprzedniej karty. Czyli dla przykładu mamy trójkę, gracz zagrywa Feniksa i ten Feniks jest warty trzy i pół.
I może być on zagrany jako joker, zastępuje każdą kartę z przedziału od dwójki do asa, ale nie może być zagrana w kombinacji bomby. I tak prezentują się karty takie specjalne i runda kończy się w momencie, kiedy tylko jeden gracz będzie miał karty na ręku i wtedy przechodzimy do podliczania punktów za rundę. Jak wygląda podliczanie punktów? Gracz, któremu zostały karty na ręce, przekazuje przeciwnej drużynie karty, które pozostały mu właśnie na ręce oraz oddaje zdobyte wszystkie przez siebie lewy zwycięzcy rundy, czyli graczowi, który pozbył się wszystkich kart jako pierwszy w danej rundzie. I następnie gracze będą podliczali punkty, drużyny będą zdobywali punkty. Będą otrzymywali punkty za każdą piątkę, która warta jest pięć punktów, za każdą dziesiątkę, która warta jest dziesięć punktów. Każdy król wart jest dziesięć punktów, smok warty jest dwadzieścia pięć punktów, a Feniks minus dwadzieścia pięć punktów. I gracze dodają to do swojej, do swojej puli, zapisują to w notesiku. Jeżeli gracze z jednej drużyny zdobędą podwójne zwycięstwo, czyli obaj jako pierwsi skończą wykładanie kart, czyli pozbędą się kart w danej rundzie, automatycznie wygrywają, otrzymują dwieście punktów. Gracze będą mogli również podczas gry zadeklarować małe Tichu i duże Tichu. Małe Tichu deklarujemy przed zagraniem swojej pierwszej karty w rundzie. I gracz mówi małe Tichu. To informuje pozostałych graczy, że jeżeli gracz, który właśnie zadeklarował małe Tichu, wygra rundę, czyli jako pierwszy pozbędzie się swoich kart, jego drużyna zdobędzie dodatkowe sto punktów. Jeżeli niestety mu się to nie uda, otrzymuje ujemne sto punktów. E, gracze mogą również oczywiście zadeklarować duże Tichu. Duże Tichu deklarujemy przed dobraniem na kartę, na rękę dziewiątej karty i wtedy gracz, jeżeli zejdzie jako pierwszy z kart, drużyna jego otrzymuje dwieście punktów. Celem gry jest zdobycie tysiąca punktów. Drużyna, która to osiągnie jako pierwsza, wygrywa grę. Ok, zobaczyliście zasady, jak widzieliście, nie są one jakieś skomplikowane, ale dają mnóstwo, mnóstwo dobrej zabawy. Jeżeli gramy pierwszy raz, w pudełku mamy cztery karty pomocy, one są dwustronne, naprawdę na początku pomagają, wszystko wiadomo o co chodzi. W późniejszych już partiach możemy sobie to spokojnie odłożyć, już wszyscy będą wiedzieli o co chodzi. Co do jakości, co do wykonania, tutaj też nie mam jakichkolwiek zarzutów. Jakość kart jest bardzo dobra, dostajemy to w małym pudełeczku, także zabierzemy wszędzie.
tą grę i warto, warto tą grę mieć przy sobie. Jeżeli spotkamy osoby i będziemy mieli czwórkę graczy wraz z sobą, spokojnie możemy zasiąść do tej gry i naprawdę szczerze polecam. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że gra jest łatwa do wytłumaczenia i każdy właśnie pojmie to bardzo szybko. Z drugiej strony gra oferuje mnóstwo, mnóstwo emocji, mnóstwo kombinowania, naprawdę jest elegancko spasowana. Pomimo że mamy tylko te pięćdziesiąt parę kart, naprawdę tutaj jest sporo, sporo główkowania. Musimy pokombinować, jak zagrać karty, jakie kombinacje, czy przeczekać, czy spasować. Musimy wyczuć, co robi nasz współgracz. Naprawdę wszystko, wszystko jest tutaj bardzo fajnie, elegancko spasowane i na początku, gdy e, słyszałem o tej grze, no nie, nie myślałem, że ta gra jest aż tak fajna. Czytałem dużo pozytywnych e, opinii o tej grze, ale do momentu, kiedy sam nie spróbowałem, e, również gra mi się bardzo, bardzo spodobała i, i, i naprawdę, jeżeli macie możliwość zagrania w grę Tichu, jeżeli macie za, możliwość zakupu tej, tej gry, jak najbardziej Wam polecam. Gra nie kosztuje dużo, bo kosztuje dwadzieścia parę złotych, maks do trzydziestu, także nie jest taki wygórowany e, koszt. Czasami zwykła talia kart też tyle kosztuje, a tutaj mamy e, bardzo fajnej jakości karty, karty pomocy, instrukcja również bardzo fajnie napisana. E, Także jak widzicie, same, same plusy dla tej gry i, i naprawdę ja szczerze polecam w tą grę zagrać. Jest mnóstwo kombinowania, mnóstwo emocji. Jeżeli mm, gramy w brydża, nawet i w pokera, to ta gra również nam się spodoba. Naprawdę jest tutaj nawet nutka hazardu, więc gdy możemy za, zaproponować małe Tichu, czy też duże Tichu. Także nutkę hazardu też mamy, bo możemy zejść z tych kart, bądź też nie i stracimy, bądź też zyskamy. Także dużo, dużo emocji, bardzo fajna gra i, i ja szczerze polecam. Dla mnie jest to taka mocna dziewiątka na dziesięć e, i, i jeżeli macie możliwość, zagrajcie w tę grę, a nawet sobie ją kupcie. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!